Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku w ramach szkalowania różnych regionów Polski przenosimy się na odległe Podkarpacie. To znaczy, zależy dla kogo odległe. Dla mnie jako mieszkańca najbardziej prestiżowego województwa w kraju, czyli zachodniopomorskiego, to województwo podkarpackie to istne antypody Polski. Często w memach możemy spotkać się z wyśpiewaniem tego rejonu kraju jako zacofanego, gdzie jeszcze panuje handel wymienny, a za pracę nie płaci się pieniędzmi, a talonami na balon. Ale z drugiej strony w województwie tym znajdują się Bieszczady, czyli według wielu osób najpiękniejszy rejon naszego kraju ze wspaniałą naturą, nieskażoną działalnością człowieka. Ale jaka w końcu jest prawda odnośnie Podkarpacia? W jaki sposób w memach śmiejemy się z tamtejszych miast i ludzi? Jakie interesujące persony pochodzą z tego województwa? Przekonajmy się. Powinniśmy się też przekonać, która przeglądarka internetowa jest top 1. Chciałbym przedstawić Wam znaną Operę, ale czy znaną na pewno? Myślę, że nie do końca, bo Opera poza byciem standardową przeglądarką, na której po prostu oglądasz śmieszne obrazki w internecie, zawiera również szereg funkcji, które mnie też zaskoczyły, że można zapakować tyle bardzo spoko feature'ów do przeglądarki bez konieczności instalowania ich z zewnątrz, dzięki czemu zawsze będzie pewność, że działają one tak jak należy. Opera posiada na przykład Arię, czyli własną przeglądarkową sztuczną inteligencję, która szybko odpowiada na nasze pytania i działa zdecydowanie lepiej niż kasa samoobsługowa w Biedrze. Aria nie odpowiada jedynie na zadawane przez nas pytania, a wystarczy zaznaczyć dowolny tekst znaleziony w internecie, żeby operowe AI nam pomogło w dalszym eksplorowaniu tematu. Nie wspominając też o tym, że w Operze twórcy zaimplementowali swojego własnego blokera reklam i żaden Komorowski nie przeszkodzi ci w przeglądaniu neta. Bardzo w porządku wynalazkiem są również sidebary, gdzie w szybki sposób możemy dostać się do aplikacji. Jest tu nawet Messenger, więc nie trzeba specjalnie odpalać Face'a i oglądać cringe'owych fotek wujka Janusza. Po prostu jednym klikiem odpalamy Messengera i prosimy kolegę o link. Poza Messengerem to dla fanów muzyki istnieje specjalna zakładka z możliwością odpalenia jednej z 7 aplikacji muzycznych, a mówiąc o zakładkach, to Opera posiada serio wygodną i intuicyjną organizację zakładek, których nie widziałem w innych przeglądarkach. Sami twórcy nazywają to wyspami zakładek, które zorganizują pracę zwłaszcza tym osobom, które sporo grzebią w sieci i są fanami otwierania tysiąca zakładek jednocześnie. Jednak chyba najciekawszym featurem jest Lucid Mode, który podbija jakość wyświetlanych filmów w internecie. Nigdy bym nie wpadł na coś takiego, a serio pomaga, jak już oglądasz te filmy, o których link prosi kolega. Serio polecam obczaić możliwości, jakie daje Opera, wszystkie potrzebne linki znajdziesz oczywiście w opisie. Wracając do właściwego tematu odcinka, to zacznijmy może od samej stolicy województwa, jaką jest Rzeszów. W internecie pojawia się sporo memów o tym, jakie to nie jest straszliwe zadupie, że ciężko jest o dobrze płatną pracę i tego typu rzeczy, ale ja jednak muszę trochę pokłócić się z tymi wszystkimi memami, które opisują Rzeszów jako jakieś ruiny i miasto upadłe. No bo spójrzmy po prostu na samą architekturę. Większość miast wyśmiewanych w tej serii, jak Katowice czy Łódź, ukazywane są jako bardzo brzydkie, a przecież symbolem i najsłynniejszą budowlą Rzeszowa jest przepiękny pomnik czynu rewolucyjnego w Rzeszowie, który wygląda jak, no, Ten... No nie będę mówić jak co, wystarczy tylko powiedzieć, że pomnik ten został postawiony w roku 1974, a już w 1988 1/3 mieszkańców nie znała jego właściwej nazwy i w świadomości mieszkańców funkcjonuje on jako, cytuję, pomnik wielkiej cipy, czy też bardziej w family friendly wydaniu ośle uszy. Śmieszki twierdzą, że ze względu na faliczny wygląd wrocławskiego Sky Tower, to zdecydowanie Wrocław i Rzeszów to wręcz idealne miasta partnerskie. Ale oderwijmy już może wzrok od tego interesującego pomnika i wróćmy na ziemię, i to dosłownie, ponieważ przechodząc się deptakiem na rzeszowskim rynku możemy podziwiać fundatorów odnowienia tamtejszej starówki i w pewnym momencie naszym oczom może ukazać się płyta opisana przez Robotniczy Klub Sportowy Hufdu, czyli nic innego jak najsłynniejsza drużyna piłkarska z galaktyki Kurwik z uniwersum Kapitana Bomby. Fakt, że kosmici inwestują nad Podkarpaciu, mówi samo przez siebie. Do Rzeszowa jeszcze wrócimy, ale udajmy się na krótką wycieczkę po okolicznych miejscowościach. Rzućmy tutaj okiem na Dębicę, skąd oprócz opon samochodowych pochodzi też najprostszy ze wszystkich chłopaków, czyli słynny Mateusz Borek, który nigdy nie wstydził się swojego podkarpackiego pochodzenia.
Chłopie, ty się zastanów. Zastanów się. Ty okłamałeś 40 milionów Polaków prawie.
Nie ma w tym nic dziwnego, mieszkańcy Dębicy bardzo mocno trzymają się swoich przekonań i poglądów, o czym najlepiej świadczy dyskusja religijna pewnych dwóch panów.
Kiedyś.
Bóg
Tak.
był i będzie.
Bóg jest, był, istniał i będzie istniał.
Ale ksiądz to jest chuj.
Dosyć memicznym miastem, które ma nietypowych mieszkańców, jest z całą pewnością Stalowa Wola. Na pewno tamtejsi mieszkańcy są mocno do przodu i tak jak w Walmarcie w Ameryce ludzie robią zakupy jeżdżąc na skuterkach po sklepie, tak jeden stalowolanin uznał, że chętnie pojeździ po Tesco traktorem, ale ta misja nie do końca mu się udała. W przeciwieństwie jednak do wspominanej Dębicy, to mieszkańcy Stalowej Woli nie mają tak mocnych przekonań, czego najlepszym dowodem jest słynny wywiad na ulicy, czy lubi pan czytać książki, gdzie chyba można nazwać bohatera tego mema trochę niezdecydowanym.
A jeżeli już pan czyta, to najczęściej jakie to książki są?
Przeważnie jakichś tych lepszych lektur, lepszych takich znanych aktorów.
Mhm.
Pisarzy, znaczy pisarzy znanych.
A ile książek w roku jest pan w stanie przeczytać?
No zależność, ja wiem, jak zależny, czy będę kupował, czy bym pożyczał, nie.
No więc właśnie, najczęściej pan kupuje, czy pan pożycza?
To średnio.
Kilkanaście lat temu w okolicach Stalowej Woli nagrywał także Bocian Vlog, czyli młody chłopak, który obok głównej tematyki kanału wrzucał także takie zwykłe filmiki z kolegami i jednym z nich była wyprawa rurami, gdzie jednak jego kompan trochę się cykał.
Nagrywam. Ja się trochę cykam. <laughs> Dobra, Dzianie, i tak idziemy, dawaj dalej. Nie, ja wracam. Czego?
No wracam, bo się trochę cykam.
Generalnie ten filmik, łażenie po łąkach z jakimiś łukami, to chyba każdy z nas, mając już nawet te 16 lat, czuje jakąś nostalgię za tamtymi czasami. A skoro tak skaczemy po miastach, to warto opowiedzieć też dosyć ciekawą historię z Krosna, gdzie tamtejsza galeria handlowa w listopadzie 2019 zorganizowała konkurs na twarz Galerii Krosno. Jak to zwykle bywa, zgłosiło się tam wiele kandydatek, różnych julek i modelek, a wśród nich był tylko jeden chłop. Strona z głosowaniem została wrzucona na wykop, gdzie tamtejsi użytkownicy postanowili wypromować pana Witka wśród wszystkich tych kobiet i tak oto zyskał on ponad 24 tysiące głosów w konkursie i go wygrał. I co ciekawe, to po ponad 4 latach model ten wciąż pracuje jako twarz galerii i bierze udział w różnego rodzaju akcjach promocyjnych.
Skip, skip. But when does this game get fucking good?
Czasem warto w takich konkursach być rodzynkiem. Chciałbym teraz jeszcze powiedzieć, że z Krosna możemy sobie dojechać do Brzozowa, ale to byłoby na wyrost. Otóż wyobraźcie sobie, że na Podkarpaciu budują w miejscowościach dworce kolejowe, ale już zapominają pociągnąć tory, żeby no pociągi mogły tam na ten dworzec jakoś dojechać. No ale tak naprawdę to po prostu planowano tam budowę kolei w roku 1937, ale zaczęto od dworca, a potem wszystkie plany powstrzymała wojna, a po wojnie uznano, że się nie opłaca, dlatego Brzozów to jedyna miejscowość z dworcem kolejowym bez kolei. To się nazywa prawdziwa inwencja twórcza. Inwencją twórczą popisuje się też firma transportowa ulokowana na Podkarpaciu, jaką jest Neobus, która okleja swoje autokary w popularne memy. Z Podkarpacia pochodzi również największa polska influencerka, czyli Weronika Sowa, jak i Roksana Węgiel, której nazwisko może mylnie wskazywać na śląskie pochodzenie. Część osób może też poczuć się oszukana, że z Podkarpacia nie pochodzi Adam Małysz, którego sobowtór pewnego razu przesadził z jakimiś trunkami w tamtejszym Strzyżowie.
Janę Achroną na następnych zawodach się pokonam. Pozdrawiam wszystkich kibiców z Strzyżowa. Oglądajcie skoki narciarskie.
I gadamy tak tu o miastach, ale wcześniej wspominałem o samych Bieszczadach i naturze. W końcu, kiedy jesteśmy zmęczeni miejskim, duszącym nas życiem, to pojawia się fraza, a może by rzucić to wszystko i wyjechać w Bieszczady. Bo w końcu natura to dla nas najlepsze, co istnieje, prawda? Obraz Bieszczad jako takiego totalnie nieskażonego zepsutą cywilizacją miejsca istnieje spokojnie 60 lat albo i dłużej. Już w 1966 pojawiła się piosenka Wojciecha Młynarskiego o wyjeżdżaniu w Bieszczady właśnie. Odnośnie takiego podejścia, że na pewno rzucenie miasta dla dziczy jest fajne, to powstała fajna pasta ukazana jako pamiętnik gościa, co świeżo przeprowadził się w Bieszczady i mierzy się z tamtejszą zimą. Polecam. Co ciekawe, ta wersja pasty czy dowcipu występuje również dla Sudetów, Beskidów czy Karkonoszy ogólnie, natomiast najwcześniejsza wersja, jaką znalazłem, jest z roku 2006 i jest o Bieszczadach, ale bardzo możliwe, że to kolejne przeklejone wersje żartu i nie wiadomo, które to zadupie było tutaj pierwowzorem, chociaż pojawiają się informacje, że autorem tego dowcipu jest Zdzisław Adamiec, który pisał o Karkonoszach.
Oczywiście w ramach memicznej wycieczki po Polsce wspominamy o polityce i tutejszych przekonaniach. Powszechnie znaną wiedzą jest, że Podkarpacie to zawsze w ostatnich wyborach była ostoja Prawa i Sprawiedliwości, a same przekonania mieszkańców są mocno konserwatywne. Tak bardzo, że w Rzeszowie co jakiś czas ktoś obrzuca gównem tablicę z nazwą ulicy Tęczowa. Ale popularność Rzeszów zdobył w ciągu ostatnich 2 lat ze względu na wiadomą sytuację na Ukrainie, kiedy stolica Podkarpacia stała się jednym z najważniejszych punktów transportowych na mapie Europy, a potężnie memiczna stała się wizyta prezydenta USA Joe Bidena, który odwiedzał stacjonujących tam amerykańskich żołnierzy i jadł razem z nimi pizzę, która okazała się zbyt ostra.
Ale ostra ta baranina. Chyba po złości przypi... sosiwa.
Pizzeria Gusto, która zaopatrywała żołnierzy w placki, wprowadziła nawet w swoim menu pozycję Ostry Joe. Myślę, że sam z chęcią bym jej spróbował. I to jest motywacja, żeby się tam wybrać. I to tyle tego wypadu do południowo-wschodniej Polski. Przyznaję, że ja tam nigdy nie byłem, ale dłuższy czas zbieram się z wypadem w Bieszczady, zobaczyć, czy wszystko na memach to prawda. Więc wszyscy lokalsi, którzy mnie oglądacie, o ile macie na Podkarpaciu internet, hehe, dajcie znać w komentarzach, czy zgadzacie się z takim przedstawieniem swoich rejonów. A w bonusie będziecie mogli uświadczyć, jak na Podkarpaciu gra się w kościele na organach. Do widzenia Państwu.
W kościele.